Dzień dobry, ja nazywam się Adrian Lolo i dzisiaj pokażę, jak wykonać przelew z serwisu Paysera na serwis Payza. Może to być bardzo przydatne dla użytkowników Trafficmonsoon, aby usprawnić przelewy wykonywane przez Payzę, aby usprawnić zasilanie konta Trafficmonsoon. Logujemy się na Payzę. Tak, tutaj mamy stronę główną, stronę logowania. Wprowadzamy swój adres e-mail, potwierdzamy. Potem wprowadzamy hasło i potwierdzamy, że nie jesteśmy robotem. Tak, tutaj widzimy, że nie mamy na koncie żadnych środków. Niestety jest ono puste. W drugiej zakładce otwieramy konto Paysera. Wprowadzamy adres w wyszukiwarce. Teraz możemy się zalogować na stronie głównej. Widzimy, że mamy tutaj język polski. Możemy wybrać kilka innych języków, w tym angielski. Dobrze, logujemy się w ten sam sposób. Możemy wprowadzić tutaj adres e-mail, ewentualnie numer telefonu. Do tego hasło. Jesteśmy teraz w serwisie Paysera. Widzimy, że mamy tutaj 60 euro, które chcielibyśmy przelać na Payzę. Szukamy tutaj specjalnej opcji, która pozwala bezpośrednio przelewać pieniądze na Payzę. Tutaj dokonujemy potwierdzenia logowania, które musimy wykonać korzystając z usług Paysera. Tutaj za chwilę na nasz adres mailowy przyjdzie kod, który musimy tutaj wprowadzić, aby móc skorzystać z usługi. Zaraz po otrzymaniu tego kodu należy go wprowadzić w to właśnie okienko i będziemy mogli kontynuować przelewanie naszych pieniędzy. Dobrze, mamy kod.
Potwierdzamy. Dobrze, wszystko się zgadza. Możemy kontynuować. Dobrze, najważniejszym tutaj będzie wprowadzenie adresu mailowego, na który rejestrowaliśmy się w Payza. To akurat adres do mojego konta. Dobrze, mamy mail. Teraz ustalamy walutę i kwotę, jaką chcemy przelać. Nadajemy przelewowi tytuł. Dowolny tytuł. Nie jest to przelew zdefiniowany, więc opuszczamy to pole. Widzimy, że tutaj nic nie ma jeszcze. Dobrze, potwierdzamy. I widzimy, że nie mamy wystarczająco dużo środków, aby przelać te 60 euro, ponieważ musimy pokryć jeszcze koszt prowizji pobieranej przez Paysera i dla tych 60 euro wynosi to 20 centów. Na szczęście mamy tutaj dodatkowo jeszcze 2 złote, które automatycznie w tej sytuacji zostaną przeliczone na euro i umożliwią dokonanie tego przelewu, jeżeli mamy jakieś dodatkowe środki nawet w innej walucie, poza tymi, które chcemy przelać. Serwis automatycznie proponuje nam wykorzystanie ich na pokrycie prowizji dla serwisu właśnie. I tak też tutaj się stało, mamy wyliczenia, widzimy, że 80 groszy równa się 20 centów, 88 groszy i dzięki temu będziemy mogli sfinalizować ten przelew. Ok, decydujemy się na to. Tak, i tutaj widzimy, że przelew jest przekazany do realizacji w ciągu około 15 minut zgodnie z informacją zamieszczoną powyżej. Pieniądze powinny znaleźć się na koncie Payza. Widzimy, że jeszcze ich nie ma, ale to nic. Odświeżamy. No nic, mam nadzieję, że jak najszybciej znajdą się na koncie Payza. Jeśli tylko tam się znajdą, od razu przekażę Państwu kolejny film. Dziękuję.